Top dziesięć najlepszych miast do zamieszkania.
Szukasz miasta na świecie, w którym po prostu wspaniale się mieszka? Takie miejsca naprawdę istnieją. Powstają nawet specjalne badania, które sprawdzają takie czynniki jak bezpieczeństwo, jakość infrastruktury, opieka zdrowotna, wydarzenia kulturalne czy możliwości edukacyjne. Przedstawiamy top dziesięć najlepszych miast do zamieszkania. Numer dziesięć. Zurich, Szwajcaria. Zurich jest miejscem coraz bardziej zróżnicowanym społecznie, co zawdzięcza połączeniu różnych kultur, religii i języków. Przyciąga nie tylko znane międzynarodowe korporacje, ale również startupy technologiczne. Można tam znaleźć liczne galerie, butiki i kluby. Niestety koszty życia są naprawdę duże, dlatego postanowiliśmy tym miastem otworzyć dzisiejsze zestawienie. Jeśli jednak uda Ci się zdobyć dobrze płatną pracę, to będziesz ją wykonywać w pięknym miejscu otoczonym majestatycznymi górami, zielonymi pastwiskami i malowniczymi rzekami. Numer dziewięć. Sydney, Australia. Chociaż w Sydney pada prawie dwa razy częściej niż w Londynie, to wiele osób jest zgodnych, że to miasto należy do najpiękniejszych miejsc na świecie. Analitycy pracujący w firmie Economist Intelligence Unit po przeanalizowaniu wielu obszarów w mieście, takich jak opieka zdrowotna, edukacja czy infrastruktura, zwrócili szczególną uwagę na jedną rzecz. Sydney zwiększyło swoje działania w zwalczaniu i łagodzeniu skutków zmian klimatycznych. To na pewno świetna wiadomość dla osób, które interesują się ekologią na co dzień. Numer osiem. Toronto, Kanada. Toronto jest miastem, które corocznie zajmuje wysoką pozycję w rankingach miejsc z najlepszą stabilnością, opieką zdrowotną i edukacją. Pomimo to większość osób zwraca uwagę na inny szczegół. W stolicy prowincji Ontario prawie pięćdziesiąt procent mieszkańców urodziło się za granicą. Otwartość tamtejszej ludności jest tak duża, że imigrantów nazywają czule, po prostu nowo przybyłymi. Numer siedem. Tokio, Japonia. Stolica Japonii to jedno z najbardziej dynamicznie rozwijających się miejsc na świecie. I zawdzięcza to nie tylko przygotowaniom do przełożonych letnich Igrzysk Olimpijskich dwa tysiące dwudziestego. Miasto nie słynie tylko ze świetnej infrastruktury. Tokio jest rajem dla osób, które kochają dobrze przyrządzone jedzenie. To tutaj restauracje mają więcej gwiazdek Michelin niż jakiekolwiek inne miejsce na świecie. Numer sześć. Wellington, Nowa Zelandia. Wellington to drugie pod względem liczby ludności miasto Nowej Zelandii. Bardzo dobrze rozwinięta infrastruktura pozwala na krótkie dojazdy. Poziom zanieczyszczeń od wielu lat uznawany jest za niski, a siła nabywcza ludności należy do najlepszych na świecie. Do tego miasto wyróżnia się tętniącym życiem kulturalnym, wspaniałymi plażami i zatokami oraz restauracjami i kawiarniami na prawie każdym rogu.
Numer pięć. Kopenhaga, Dania. Chociaż miasto cechują stosunkowo wysokie koszty życia, to mimo to wiele osób postanawia tam zamieszkać. Stolica Danii wyróżnia się systemem edukacji, dużą ilością bezpłatnych galerii sztuki oraz świetną infrastrukturą ekonomiczną. W tym mieście więcej ludzi dojeżdża do pracy na rowerach niż samochodami. Dodatkowo w dwa tysiące dziewiętnastym roku uruchomiono City Circle Line, czyli linię metra, która obejmuje aż siedemnaście zupełnie nowych stacji. Numer cztery. Haga, Holandia. Dla wielu osób to miasto położone jest w miejscu jak z bajki. Od strony morza Hagę otaczają wydmy i aż jedenaście kilometrów plaż. Ruch uliczny jest świetnie zorganizowany, a do wielu miejsc dojedziesz na rowerze. Tutaj powszechne są elastyczne godziny pracy i praca w niepełnym wymiarze godzin. Mamy jeszcze jeden niekwestionowany plus tego miejsca. W porównaniu z innymi europejskimi miastami koszty życia w Hadze nie należą do najwyższych. Numer trzy. Monachium, Niemcy. Monachium jest miejscem, które łączy efektywne usługi publiczne ze zdrową równowagą między życiem zawodowym a prywatnym. Miasto dzięki stosunkowo niedrogim uniwersytetom przyciąga studentów z całego świata. Znajduje się również w bliskim położeniu Alp i wprost słynie z bajkowego krajobrazu. Stolica Bawarii może pochwalić się jedną z najniższych stóp bezrobocia. Dodatkowo osoby kochające podróże mogą dolecieć z monachijskiego lotniska do prawie trzystu miejsc na świecie. Numer dwa. Helsinki, Finlandia. To nadmorskie miasto zostało kiedyś nazwane przez O N Z stolicą najszczęśliwszego kraju na świecie. Helsinki cechują się bogatym życiem kulturalnym, licznymi galeriami sztuki i wieloma wydarzeniami towarzyskimi. Osoby mieszkające w tym mieście doceniają wysoką jakość edukacji i bezpłatną opiekę zdrowotną. Do tego infrastruktura pozwala przemieszczać się w stosunkowo krótkim czasie, a posiadając rower, można dojechać prawie wszędzie. Brzmi kusząco, prawda? Numer jeden. Wiedeń, Austria. Wiedeń od wielu lat zajmuje bardzo wysokie miejsca w tego typu rankingach. Stolica Austrii przyciąga tłumy nie tylko swoją historyczną odsłoną, ale również artystyczną i kulinarną. Świetna infrastruktura zapewnia sprawne połączenia, a rowerzyści mogą przemieszczać się po ścieżkach rowerowych, których długość wynosi ponad tysiąc kilometrów. Do tego Wiedeń cechują liczne tereny zielone, w których można odpoczywać. Pozostaje jedno pytanie. Jak dobrze mówisz po niemiecku?